Cześć, z tej strony Gosia Kędzierska, Twój kosmetolog. Tym razem chcę Wam opowiedzieć o Dermo Serum firmy Larens. Jest to produkt w postaci sprayu, który idealnie nawilża skórę, przyspiesza naturalne procesy naprawcze, jak również łagodzi stany zapalne i świąd. Doskonale wspiera leczenie różnych problemów skórnych, a także działa przeciwbakteryjnie. Dla kogo jest ten preparat? Dla wszystkich osób, które mają skórę na przykład naczynkową, borykają się z trądzikiem różowatym czy trądzikiem pospolitym, do wszelkiego rodzaju alergii skórnych, atopowego zapalenia skóry czy w przypadku łuszczycy. Jak również rekomenduję ten preparat dla osób, które poddawane są okresowym, niekorzystnym wpływom czynników zewnętrznych, jakichś skrajnych temperatur, wiatru, czy też nawet stresu. Co zawiera ten preparat? W głównej mierze oparty jest na peptydach kolagenu rybiego, ale dodatkowo zawiera także witaminę C, biotynę, alantoinę, ektoinę, która doskonale działa przeciwzapalnie, jak również srebro koloidalne. Jak stosujemy ten preparat? Tak jak powiedziałam, jest on w postaci sprayu, więc być może dla niektórych jest to nowa forma serum. Tak naprawdę możemy stosować dowolną ilość razy w ciągu dnia. Oczywiście polecam jako taką podstawę pielęgnacji nakładać ten preparat na oczyszczoną skórę twarzy jeszcze przed nałożeniem kremu, aby spotęgować działanie kremu, ale także możemy go nakładać na przykład dla utrwalenia makijażu, czy też w dowolnej porze dnia, kiedy poczujemy taką potrzebę odświeżenia skóry, złagodzenia, więc tak jak wspominałam, dowolną ilość razy z odległości takich 20-30 cm nakładamy na skórę. Co jeszcze mogłabym powiedzieć? Na pewno to, że w okresie letnim schłodzone w lodówce to serum idealnie odświeży naszą skórę. Jeżeli chciałabyś więcej informacji na temat tego produktu, bądź też jesteś zainteresowana zakupem, zapraszam do kontaktu.